Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy recenzowali sobie film Tenet z dwa tysiące dwudziestego roku w reżyserii Christophera Nolana. Christophera Nolana dobrze chyba powinniście znać, bo jeżeli jesteście fanami Batmana, powinniście go na pewno znać, bo jest reżyserem całej trylogii Batmana Mrocznego Rycerza, a także filmu Incepcja, z takiego bardziej popularnego filmu. Więc co mogę wam jeszcze powiedzieć? Bardzo wam dziękuję za trzydzieści subskrypcji na moim kanale. W dwa dni wbiliśmy trzydzieści subskrypcji. Naprawdę bardzo, ale to bardzo wam dziękuję. I zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka, a ta recenzja będzie typu podcast, bo samego filmu nie mam ani na D V D, ani na Blu-ray, więc zapraszam do oglądania. Więc tak jak mówiłem, będzie to podcast i zrobię to tak, że będziemy, puszczę wam oficjalny zwiastun. Ja będę go omawiał. Na samym filmie byłem w kinie, byłem na wersji z lektorem polskim, więc no, to zaczynamy. Film omawia walkę z czasem. Film naprawdę jest bardzo dobrze dopracowany, jak wszystkie filmy Christophera Nolana. Kiedyś zrobię odcinek o życiorysie Christophera. Naprawdę lubię tego reżysera, fajny jest, naprawdę dobre filmy robi. A sam Tenet naprawdę opowiada mega, mega historię walki z czasem. Co mogę jeszcze powiedzieć? Takiego bardziej, bardziej lepszego w tym filmie jest to, że wszystko, co się dzieje, naprawdę mieni się w czasie. Czas tu jest tak zakrzywiony, że no naprawdę dużo się dzieje. Sama akcja największa się dzieje w drugiej połowie filmu. Tam no naprawdę już jest tyle, tyle akcji, wybuchy, zderzenia samochodów, e, co jeszcze? No naprawdę mega, mega dużo akcji, dużo scen walki, e, a także naprawdę do, dobrze, dobrzy aktorzy są w tym filmie. Na przykład Rob-, e, Robert Pattinson, też naprawdę dobry aktor. Możecie pa-, e, tego Pattinsona znać z Harry'ego Pottera na przykład, e, a ta, no, a także z Zmierzchu. A i teraz taką ciekawostkę powiem, nie na temat filmu, ale Pattinson jest e, zarażony tym, e, tym świrusem. Więc dobra, teraz dalej na temat filmu. Film naprawdę mnie mega zaskoczył. Jeden z takich lepszych filmów Nolana, no oprócz Batmana, bo Batman to Batmana najbardziej lubię.
O Batmanie też kiedyś zrobię odcinek, ale to już kiedyś, kiedyś. Więc naprawdę Tenet mega, mega każdemu polecam. Takie naprawdę mega, mega kino akcji. No, film jest naprawdę bardzo do-, godny polecenia. Każdy może sobie go obejrzeć. Jest mega, mega, mega sztosem. Co mogę jeszcze więcej mówić? No, akcja jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Same s-, sceny tej walki to są tak dobrze dopracowane. Sama cho-, coś... Mogę tak powiedzieć, że sama choreografia jest taka bardzo dobra, bo te wszystkie ruchy w wa-, walce są też naprawdę bardzo, bardzo dobre. Film naprawdę mi się bardzo podobał. Każdemu polecam i moja ocena tego filmu to jest... No tutaj już muszę to powiedzieć dziewięć na dziewięć i pół na dziesięć, bo jeden z lepszych filmów, jakich kiedykolwiek oglądałem. Naprawdę mi się mega spodobał i... Powiem tak, w tym filmie odgrywają dw-, dwóch aktorów, o, so-, jest z Harry'ego Pottera, więc jeśli lubicie Harry'ego Pottera, to możecie sobie obejrzeć, bo na pewno będziecie znali te twarze. Więc naprawdę polecam wam obejrzeć. Jeszcze jest chyba w kinach, więc możecie się do niego wybrać z mamą, z tatą, czy tam z siostrą, z bratem, więc naprawdę każdemu polecam i zapraszam do subowania kanału i łapki w górę i dzwoneczka oczywiście i dziękuję do, za oglądanie. Żegnam.
Like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that.